Pięć sygnałów, że twoje nerki wołają o pomoc. Twoje nerki filtrują sto osiemdziesiąt litrów krwi dziennie. Dbaj o nie. Numer jeden. Pieniący się mocz. To może być znak, że twoje nerki przepuszczają zbyt dużo białka. Ogranicz sól i białko w diecie. Jedz więcej warzyw i owoców. Numer dwa. Obrzęki. Opuchnięte nogi, kostki, a nawet twarz? To może być objaw zatrzymywania wody w organizmie. Unikaj przetworzonej żywności. Pij mniej płynów przed snem i regularnie się ruszaj. Numer trzy. Ciągłe zmęczenie. Czujesz się ciągle zmęczony? Bez energii? Anemia spowodowana chorobą nerek może być przyczyną. Zadbaj o odpowiednią ilość snu, regularnie ćwicz i jedz produkty bogate w żelazo i witaminę B. Numer cztery. Częste oddawanie moczu w nocy. Budzisz się w nocy, żeby skorzystać z toalety? To może być wczesny sygnał problemów z nerkami. Ogranicz picie płynów od dwóch do czterech godzin przed snem, zwłaszcza kawy i alkoholu. Numer pięć. Ciemny mocz. Ciemny, brązowy lub pomarańczowy mocz? To może oznaczać, że twoje nerki nie pracują prawidłowo. Pij dużo wody w ciągu dnia, aby utrzymać odpowiednie nawodnienie.